Czy wiesz, jak bardzo sport jest ważny w naszym życiu? Uprawiasz jakiś sport? Nie chodzi mi tutaj o flanki albo granie na kompie. Chodzi mi o codzienne ćwiczenia. Gdy wykonasz ćwiczenia z rana, pobudzą cię one o wiele bardziej niż zwykła kawa. Nie wierzysz? Spróbuj zamiast uzależniać się dalej od kofeiny, a przy okazji zrobisz sobie fajną formę. Według badań młodzież w ogóle nie potrzebuje kawy. Trening powinien trwać codziennie trzydzieści minut. Mi udaje i tak się ledwo piętnaście lub dwieście minut tygodniowo. Idealnie na siłkę, co nie? To, w jaki sposób będziesz ćwiczył, zależy już tylko i wyłącznie od ciebie. Ale jak bardziej zmotywować się do takich ćwiczeń? To proste. Najlepiej wyrobić sobie nawyk codziennych ćwiczeń. Taki nawyk można wprowadzić dzięki samodyscyplinie, nagrodzie za trening i dawce przyjemności. Co mam na myśli, mówiąc dawce przyjemności? Przecież nie każdy lubi ćwiczyć. Jak gdybym nie musiał, to nie robiłbym tego. Ale jest to zdrowe dla naszego organizmu, dlatego to robię. Podczas porannych ćwiczeń odpalam zawsze sobie audiobooka, który leci w tle. Zaraz pewnie usłyszę, ale ja nie słucham audiobooków. To odpal sobie swoją ulubioną piosenkę, zobaczysz, jakiego to daje powera. Sportów jest wiele, każdy znajdzie coś dla siebie. Warto też pomyśleć o ćwiczeniach, które wyleczą nas z naszych aktualnych problemów zdrowotnych. Dobra, już ci nie truję, jakie to zdrowe, ale pomyśl, czy nie warto kupić sobie karnet na siłkę i poświęcić dwieście minut tygodniowo na scrollowanie Insta, robiąc sobie przy tym wymarzoną figurę. Zachęcam do znalezienia czegoś dla siebie.